Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii yy, opowieści Janinki. No i dzisiaj wam opowiem, jak to się zaczęło. Yy, moja historia rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym chyba drugim roku, jak dobrze pamiętam. Wtedy się urodziłam, ojcowie się cieszyli, że mają córkę. Co prawda byłam już trzecią córką i zbytnio mnie nie, nie lubili. No ale się cieszyli, że jest córka, jest, no. No i zaczęło się od tego, że miałam pięć lat i dziadek, jakiś pan przyszedł do nas do domu i mówi, że chce z nami zamieszkać. I my nie wiedzieliśmy, kto to jest, nie? Myśmy się pytali, a to kim pan jest, skąd pan pochodzi? On mówi, że on nie ma domu. On chce zamieszkać, może być moim dziadkiem. No i przyjęliśmy go, on miał wtedy osiemdziesiąt chyba lat. <coughs> Kurde. osiemdziesiąt lat. No i przyjęliśmy go, on tam mi opowiadał, jak on na wojnie był, jak on tam z tymi Niemcami walczył, jak te radzieckie znaczki im zamazywał, jak się biły, jak się kryły przed tymi Niemcami. No, ciężkie historie, ale to nieważne. Miałam już tak z czternaście, z dziesięć lat, to już zaczęłam pracować, tak widzowie? Pewnie się zdziwicie, ale jak miałem czternaście lat, czy tam dziesięć, czy osiem, zaczęłam już pracować w cegielni. Yy, cegielnia to jest takie coś, wyrabia, wyrabianie cegieł. Yy, no i tam wyrabialiśmy te cegły z siostrami. Siostry były trochę starsze, to dla tych innych obowiązków były. Ja tam tymi nogami mieszałam to całe wszystko. I często jak wracałam z cegielni, to jak wracałam z cegielni, to przechodziłam koło piekarni, nie? I w tej piekarni tam zawsze chleb był świeży. I takie to zapachy były, tak ciągnęło, człowiek był głodny. <laughs> Wierzcie mi, widzowie, nawet czasami po trzy cztery dni nic nie jadłam. Ale to wiecie, tamte czasy. Poszło się do sąsiada, poszło się do sąsiada, do tego, do, kurde, do sadu. Wzięło się zgnitych jabłek, najadło i żyło się dalej. A teraz te nowoczesności, ja sraczki dostaję po tych śmietanach osiemnastkach. Kurde.
I myśmy mieli w domu jedną krowę i dwie świnie. Wtedy tych świń nie za bardzo mogło się pa mieć chyba, nie wiem, czy teraz nie można mieć. Nieważne, wiem, że te świnie nam ktoś zabrał w nocy. Przyszły złodzieje i nam dwie świnie zabrały. To pamiętam, żeśmy dwa tygodnie o te świnie płakali. Była Halinka i Prusia. To były dwie, ja je tak nazwała, Halinka i Prusia. To ja dwa tygodnie o nie płakałam i do tej pory płaczę. Dobra, widzowie, to opowiadamy dalej. <coughs> Kurde. I, no i tak i te dwie świnie nam zabrali i ukradli, no po prostu ukradli. Wstajemy rano, obrządek dla świn trzeba zanieść, patrzymy, a świn nie ma. No to kurde, ktoś podpierdzielił, mówimy. No i tak to było. Później, trzy lata później, ja już miałam, tak dobrze już byłam taką starą babo, piętnaście lat miałam, to już się robiło i w cegielni, i do cukrowni się chodziło na cukier. I znaczy no, sami wiecie, o co chodzi. Już powoli zaczęła się budowa nowego domu. No to ja wtedy pamiętam, że y, jeździłam z dziadkiem tym przybranym, co on już był na wykończeniu, y, do, po kamień, do lasu, na kamienną górę, taka góra z kamienia była i myśmy kilofami to roztłukiwali i na wóz, i na wóz, i no, żeby nikt nie widział. I do domu pod osłoną nocy. I tego pewnego dnia ten pojechali my z tym dziadkiem i tam była taka norka, nie? Taka dziura pod spodem. Był kamień u góry, ściana kamienia i w tej, i w tej ścianie była dziura wyczłobiona. Ja tam żem właziła. No i ja żem wyszła i ta góra kamienia się zawaliła tyle, że co żem wyszła. Boże, ile to strachu żem się wtedy najadła. Dwa dni żem się trzęsła. Ale to to nic, widzowie, bo dziadek kiedyś sam pojechał, nie? Sam pojechał, myśmy jeszcze mieli dwa czy trzy konie, już nie pamiętam, wiem, że jeden nam się, yy, jeden nam zdechł, bo tam jakiś chory był, czyśmy go sprzedali. Nie wiem, widzowie, to było dawno. No i ten dziadek pojechał tam do, po ten kamień, ja z nim nie pojechałam, bo wtedy coś łeb mnie bolał czy co i mówię, jedź co mnie jadę, bo coś źle się czuję, upadnę tam czy co, nie? No i ten dziadek pojechał. To była gdzieś dwunasta w nocy. Wyjechał dziadek, ja śpię na słomie ze szczurami. No i jakiś, przyleciał jakiś chłop. No i godo, że num dziadka zabiło. Tego przybranego dziadka, nie? Ja się pytam, jak to, że zabiło? Co, co tam się cholera stało, nie? Godał, że kilofem tłukł i ściana na niego poleciała i o cały w farbie leży. To w... stare jeszcze spały, bo stare to się bardzo nie interesowały tym dziadkiem. To stare jeszcze spały. Ja żem szybko wstała, to była szósto, piąto, czwarto rano. Siadłam na tego karego, na tego kunia naszego i żem pognała do tego lasu. No tak, rzeczywiście leży dziadek zabity chyba. No sprawdzą, wołam, dziadku, płakałam nad nim. To były ciężkie chwile dla mnie, ja nie potrafiłam mu udzielić pomocy. No, łeb miał rozbity, w głowie kamyków tych, żużlu, brudny cały, to to w tych czasach to by już dawno umarł, bo to by się krew mu zatruła, bakterii naszło. No i nieważne, no i nie miałam jak go podnieść. Wzięłam te kamienie, powyrzucałam z niego, z tej głowy mu, tak trochę mu taką miałam chustkę, taką jak harcerze kiedyś mieli. Osoby, kto, co znają te czasy, to wiedzą, jakie chustki, jakie miały z tymi guziczkami. Ja nie byłam w harcerstwie, ale... No i wzięłam tu chustkę i mu tak pocierałam to letko czoło, tu krwi było do cholery. No i wzięłam go pomalutku na tego kunika, zaciągnęłam. On był letki, bo to wiecie, w tamtych czasach się nic nie jadło, to się nic nie ważyło. On był lekki, żem go na konia tak położyła i tego drugiego konia z wożem zaprzęgłam dwa konie, dziadka na wóz i żem przyjechała do domu, to on, pamiętam, to już były jego ciężkie chwile, on leżał z tymi ranami, te rany mu się lały, to to tak ciekło, pękało, bolało. Widzowie, jak on umierał, to się wił z bólu. To się wił z bólu. On normalnie tak krzyczał, jakby go ze skóry obdzierali. Tak, widzowie, krzyczał. Do tego, widzowie, nie zapomnę. I mówił: dziecko, jak postawita chałupę, jak się obrobita, to postawta mi grób. Ja dotrzymałam mu słowa i że ten grób by mu pos- postawić. I później żem starych prosiła, żeby mu ten grób zrobić, oni gadali, że go w dupie mają.
To żem wtedy taki krzyżyk wzięłam, poszłam, wzięłam se taką piłę, twoja, moja. I poszłam, ucięłam brzozy, nie? Dwie brzozy ucięłam. I taki zbiłam krzyż drugowojenny, nie? Takie brzózkę na sztorc i na w popczyk i gwoździa na środku. To zbiłam mu krzyż, że mu postawiła na cmentarzu, bo y, dziadek był zakopany. Dziadek był zakopany ziemią. Nawet tabliczki nie dały, że on tu leży, bo to nie był właściwie nasz dziadek. Myśmy na niego Boguś wołali, ale jak on miał właściwie na imię? To nikt tego nie wie, widzowie. Nikt tego nie wie. Oj, to były ciężkie, widzowie, czasy niesamowicie. A jeszcze, co ja żem ty babki nie znała, to opowiadały, że ta babka kiedyś jechała rowerem. I we wsi był taki baran, co wszystkich gonił. Ona jechała tą Ukrainą przez wieś, nie? I ten baran zaleciał od tyłu i buch w to koło Ukrainy, a babka fig do góry nogi. <laughs> Fig do góry nogi babka. Koło się pomięło, szprychy pogięło. Kurde, babka się darła na barana. Bo one go nie lubiały bardzo, bo on buś nauczył się, ten baran. A kto go nauczył, to go nauczył mój sąsiad. Mój sąsiad już święty pamięci nie żyje. Zbyszek Kwaśniewski chyba, chyba tak miały, bo on miał to nazwisko taki, Kwaśniewski chyba. No i ten Zbyszek Kwaśniewski tak temu baranowi pół, pół, pół gumowcem między oczy i w nogi. I ten baran się nauczył buć. Jak jego babka wychodziła z mlikiem od krowy, to ten baran rozpędził się i zasadził je w zada. A ta babka się wywaliła, mleko się rozlało, jak ta babka kleła tego barana. Jejku, co świat nie słyszał. Ja już wtedy byłam tako nawet dużo dziewczyca. No i tak to wszystko wyglądało później, jak dziadkowina umarło, to yy, żałoba, żałoba, żałoby nie mieliśmy. Zaro po dziadku miała ma, matka moja, co nie, znaczy się co ja godą, miała moja na, najstarsza siostra wesele z chłopem.
I ło zaro po weselu teściowa im umarła. I później ten chłop się zabił, bo rowerem gdzieś jechał po bułki i zasłabł na torach i go pociąg zabił. Że ten chłop, bo to się żeniło w żałobie to. I ta moja siostra je teraz wdową, ale se jakiego chyba drugiego znaszła. Ale, ale tak podejrzewam, że ona go nie chce. Ona go nie chce, bo on je drań. Siostra już babka je, ma osiemdziesiąt. osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt? Chyba po dziewięćdziesiątce jest. To jak, jak pojadę ją odwiedzić w to środę, to wam może w czwartek opowiem coś o drugiej wojnie światowej. No a na dziś będziemy się żegnać, bo to już trzynaście minut odcinka. Myślę, że wam się spodoba taki kontencik. No i na razie, widzowie, trzymajcie się. Cześć, do czwartku.